Czasa Maja dzisiaj, yy,
Spadłaś z drzewa, piłując gałąź.
jak to się nazywa, śpiewanie piosenki w, w My Little Pony, które nie, ist, nie istnieją w bajce.
No przecież tyle razy ci mówiłam, żebyś nie ucinała gałęzi, na której siedzisz. Całe lata ci to powtarzam. Całe lata, tyle lat ci to mówię. Całe lata?
Które nie istnieją.
To znaczy, tak, jestem twoją matką.
Pierwszy odcinek to jest.
A jak ja mam na imię?
Ale to jest jakiś dar, bo tutaj powinna być stół.
Anna. Anna Popolowicz, oczywiście.
Ale to jest together.
Popolowicz.
Nie wiem, co mam robić.
Tak, niedługo wszystko sobie przypomnisz. Chodź,
Ja pomogę, ja, ja pomogę.
trzeba wykopać kartofle i nakarmić świnie.
Pinkie Pie, w końcu jesteś. Pomóż mi przy jabłkach. Okej, pomogę ci w jabłkach.
Anastazja nie do końca zdążyła dodać.
Ja wszystko się znam, roba.
Kolejny zgłosiła się na
Ja już zrobiłam robotę.
jak jej kazano.
No świetnie, no świetnie. Świetnie, Pinkie, dostaj odznakę. To naprawdę to jest jakiś żart. Ale już wysypały się. Oh no. Ja pomogę, ja, ja pomogę. Taki punkcik został i naprawione. W końcu jest roboty koniec. To w końcu już się rozwaliło na dobre. Ja pomogę, ja, ja pomogę. Raz, dwa, trzy, cztery i naprawione w końcu. I tak jak śmiejesz, naprawdę ci dziękuję. Ja pomogę, pomogę zbierać. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i naprawione już. Ko- druga piosenka. To przecież nie jest aż tak. Tyle jak, jak mój salon. To tyle dużo, tyle, tyle jak moja pizza. Bo przecież nie jest aż tak. Tyle jak, jak Applejack. Chcę, żeby się tu pojawił. Już jestem tu, jestem, jestem tu. To przecież nie jest aż tak. Tyle jak, jak u ciebie znak. To przecież nie jest aż tak. Tyle jak, jak o ciebie jest. Jak ja o ciebie dbam. Tyle jak, jak mój świat urok. To przecież nie jest aż tak. Tyle jak, tyle jak. Bo przecież nie jest aż tak. Tyle jak.
Bo ja nie mogę tego znieść. Potem będzie jakiś błąd. Zapach świeżego mojego. Tak. Bo przecież nie jest aż tak. Tyle jak Eku Rainbow Dash. Potem będzie tutaj. Już jestem. Ono ja, ja, ja. Bo przecież nie jest aż tak. Tyle jak u niebie jest. Bo przecież nie jest aż tak. Tyle jak, jak pod niebem jest. Bo przecież nie jest aż tak. Icha jak, jak mój świat. Bo przecież nie jest aż tak. Tyle jak, jak w niebie jest.
O co chodzi, ojcze? Właśnie otrzymałem straszną wiadomość.
Przecież nie jest aż tak.
Wuj Leon został pojmany przez bolszewików.
Tyle jak, jak pod niebie jest. Bo przecież nie jest aż tak.
Wuj Leon?
Tyle jak, jak pod niebem jest.
Nie. Nie.
Dru- trzecia piosenka.
Najpierw rodzina królewska, a teraz lojaliści.
Ja wiem, że mój
Bolszewicy nikogo nie oszczędzają. Jeśli zostaniemy w Jekaterynburgu, może nam grozić niebezpieczeństwo, synu. Musimy natychmiast wyjechać do domu Leona.
Twilight. Milcz. Chcę bez kłopotu nie słyszeć cię. Chcę sobą w końcu być. O. O nie. Nie pojawi. Nie wiem, co to tu. Co by tu robić tu? Chcę, nie chcę Twilight. Chcę uwierzyć snom. Chcę być w końcu miły.
Piosenka.
Upieszę mierniczki, ale święta jeszcze nie ma. Chcę ubrać choinkę. Chcę uwierzyć snom.
Jesteś, Anno. To biedne gospodarstwo. My zawsze...
Ja chcę być w końcu taka, jak w grze. Chcę uwierzyć snom. Chcę uwierzyć snom. Pięciu piosenek jest. Czwarta piosenka.
Jak mogę być wieśniaczką i posiadać taką rzecz?
To przecież nie jest u mnie czar.
Mnie pocieszę.
Ale ciemność się robi w dal.
Żebyś
Bo przecież nie jest aż tak.
Wyobraźcie sobie księżniczkę wychowaną w luksusowym pałacu, nieświadomą tego, kim jest i pracującą jako wieśniaczka w gospodarstwie pełnym zwierząt.
Moja miłość daje siłę, ale kiedy przyjaciół brak. A
Witajcie, świnki. Przyniosłam wam sadzenie.
Ja to śpiewam. Ja też Nie lubię cię! Chcę być mądrala, ale jak być to?
Głębi serca czuję, że nie należę do Mam zamęt w głowie. Potrzebuję czasu, żeby pomyśleć.
Przynajmniej wy jesteście moimi Nikt się nie widzi. Nikt nie widzi mnie wcale. Nie Equestria, ani o. Ale ja rozumiem jak a, a, a twoje są do. Fajne jest! To fajne jest! Hurra do fight, Twilight! Będzie znów, będzie sen. Gdzie Fluttershy? Nie wiem gdzie. O chyba tak. O la la la.
A teraz
Teraz, teraz do Fluttershy.
złożę toast za szlachetną rodzinę.
Ostatnia piosenka.
Obyśmy długo rządzili mateczką Rosją, oby nam się dobrze
Nie wiemy co na Boże. To będzie jakiś mały sąd. Na Boże Narodzenie trzeba mieć pierogi, ale ja nie wiem. A ja tu wiem, Twilight. To będzie jakiś nowy czar. No chyba nie wiem, bo dużo czarów, dużo tych czarów ma. Ryb, ryby i oś chcę. Nie, ja wolę rybę. To rybę przygotuję. Ale jeszcze trochę Wigilię. Za pięć dni. Nie.
Muszę coś przyśnić.
No nie wiem, co ma sens. Nauczyć się z księgi, ale ja nie pamiętam, co w ogóle tam był. Potrawa.
Powiedz mi tajemniczy.
Potrawa. Oczywiście to pierogi. Smaczne są pierogi. Barszcz. Barszcz rybowy. Nie ma takiego. Jest, nie ma, jest, nie ma, jest, nie ma, jest! Nie ma, jest, nie ma, jest. Nie, ja mówię, że jest. Jest, nie ma, jest, nie ma, jest, nie ma. Nie ma! Ci spokojnie, dzieci drogie. Nie jesteśmy dziećmi.
Ale na pewno wszystko się zmieni.
Dobra. Ale jesteście małe i jesteśmy przyjaciółmi. Chcecie uwierzyć w to? Tak, to to chodźcie! Koniec.